Dzień dobry, nazywam się Joanna Frąckiewicz. Przechodzimy do drugiej części ćwiczeń z oceny żywienia. Tematem drugiej części będzie ocena stanu nawodnienia. Jeśli chodzi o tą część ćwiczenia, to wykorzystamy materiał badawczy, którym będzie mocz poranny. Na podstawie wybranych trzech badań ocenimy stan nawodnienia badanej osoby. Pierwszą metodą do oceny stanu nawodnienia jest ocena barwy moczu. Robimy to przy pomocy skali barwy moczu. Mocz przelany do probówki przystawiamy do skali barwy i odczytujemy barwę moczu. Tu widzimy, że barwa moczu jest jasnożółta. Zapiszemy sobie wynik na tablicy. Kolejną metodą do oceny stanu nawodnienia jest pomiar ciężaru właściwego moczu. Jeżeli chodzi o ciężar właściwy moczu, to wykonujemy go przy pomocy urządzenia, które nazywa się urometrem. Urometr posiada tutaj wyskalowaną miarę. Urometr wkładamy do cylindra i przy pomocy tej wyskalowanej miary odczytujemy ciężar właściwy. Z pomiaru wychodzi 1,014 grama na mililitr. Zapiszemy wynik na tablicy. Kolejną metodą do oceny stanu nawodnienia jest pomiar osmolalności moczu. Osmolalność moczu mierzymy przy pomocy urządzenia, które się nazywa osmometr i jest to mierzona metoda osmometrii punktu zamarzania. I jeśli chodzi o osmolalność, to oznacza to liczbę moli substancji osmotycznie czynnych rozpuszczonych w 1 kilogramie rozpuszczalnika. Przystępujemy do pomiaru. Pobieramy 100 mikrolitrów moczu, nalewamy do probówki i następnie wstawiamy do osmometru. Probówka wstawiona, włączamy pomiar. Po pomiarze otrzymaliśmy wynik 380 miliosmomoli na kilogram wody. Wynik zapiszemy na tablicy. I teraz zadanie dla Państwa. Bardzo proszę na podstawie uzyskanych wyników trzech pomiarów ocenić stan nawodnienia badanej osoby.